Dzień dobry, witamy pana noblistę gdańskiego. Może pan się przedstawi naszym widzom?
Ryszard Tomasz Smoleński, jestem profesorem Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego i to tak noblista trochę jest tak <laughs>
No tak to nazwali.
za duże buty. Ja jestem raczej skromny i no, jest to dla mnie ogromny zaszczyt przyjęcie tej nagrody i właściwie to też następnie chciałem podkreślić całego zespołu, w którym mam zaszczyt pracować i
Rozumiem. Jest pan no, medykiem od serca bodajże, bo tam pan robi te badania naukowe związane z sercem i z krążeniem i tak dalej.
tak jest.
Może pan trochę przybliży temat naszym widzom?
No więc badania dotyczą poszukiwania nowych celów, może nie samych leków, nie samych nowych leków, tylko celów dla nowych leków, tak?
Mhm.
Gdzie jeszcze jakie procesy w fizjologii, biochemii serca można wpływać tak, żeby opóźnić rozwój chorób, żeby wyleczyć pacjentów. Także nie jest to jakby poszukiwanie nowych leków, ale poszukiwanie celów terapeutycznych.
Mhm. Pan współpracował z profesorem Religą? Religą?
Nie współpracowałem.
Ale proszę pana, pana dokonania i prawda, naukowe osiągnięcia, no też jakby tym, co się zajmują tym sercem i robią te operacje, pomagają.
Zdecydowanie tak. To między innymi te badania pomagają kardiochirurgom, pomagają kardiologom jakby poprawiać procedury terapeutyczne. Nawet jeżeli nie jest to, powiedzmy, bezpośrednio nie przekłada się na nowe leki, to wiedzą więcej. Jak długo, ile czasu mają na dokonanie zabiegu, jak ten zabieg przeprowadzać, w jakiej temperaturze. Jedno z takich aspektów, którymi się zajmowałem, to są konstrukcje płynów kardioplegicznych, które stosowane są w kardiochirurgii, dzięki którym serce zamiast kilku minut jest w stanie przetrwać nawet kilka godzin bez krążenia.
No tak, jak widzę, to pana dokonania i działania powodują, że przedłuża pan życie wielu ludziom, którzy już są schorowani, a wie pan, że teraz coraz mniej tych młodych ludzi, <laughs> którzy się rodzą. Czeka nas sytuacja, że będziemy społeczeństwem starzejącym się. Co pan o tym sądzi?
Tak, no na pewno jest to wielkie wyzwanie i to nie tylko przyczyniają się do ratowania życia, ale też poprawy komfortu, tak? No bo wiadomo, jak serce lepiej funkcjonuje, no to cały organizm lepiej funkcjonuje i jest ogólnie wszystko dużo lepsze. Komfort życia szczególnie.
Uczy pan studentów?
Tak jest. Jest to drugi rok Wydziału Lekarskiego, uczę ich biochemii.
Co by pan chciał młodzieży studiującej przekazać dzisiaj, no, takiego ważnego, no, w dalszych studiach życia i tak dalej?
Znaczy, żeby realizowali swoje pasje, bo najważniejsze w tym, tej również mojej działalności jest to, że jest to też moja wielka pasja, tak?
Aha.
I dzięki temu, no może daje się zrobić więcej, tak? To chyba,
No tak, ja to rozumiem, panie profesorze, bo ja jestem pasjonatem mediów i dlatego też czuję to samo.
żeby znaleźć pasję w tym, co się robi.
Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo również i również wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.